Dziś szóstego grudzień, imieniny obchodzi Mikołaj. Czy wy, kochani, wierzycie w świętego Mikołaja? No tak, nie wierzymy w świętego Mikołaja, ale wierzymy w diety cud, w kremy na celulit i na zmarszczki, co gorsza. Cuda zdarzają się w mgnieniu oka. Dziś jest dzień cudów. I tą pozytywną myślą zaczynamy kolejnego vlogmasa. Zapraszam. Cześć! Dziś vlog mikołajkowy, czyli nasze wspomnienia z Mikołajek. Dziś porozmawiamy sobie o Mikołaju, co to za gościu, co to za koleś, skąd on się wziął, jaki Mikołaj jest tu w Norwegii, jaki jest w Polsce. No i pogadamy sobie tak troszkę na temat tego pana, który ciągle nas gdzieś tam obdarowuje. Ale czy tylko pana? Gwiazdka, Dzieciątko, Dziadek Mróz, Julenisse. Znasz jeszcze kogoś, kto rozdaje prezenty na święta w grudniu? Święty Mikołaj, Santa Claus i jeszcze coś mówiłaś kiedyś o Saint Nikolaus.
Saint Nikolaus.
No to mamy mnóstwo, mnóstwo osób, które tak naprawdę mogą przynieść nam prezenty. Dziś jest szóstego grudzień, czyli imieniny obchodzi Mikołaj. Wszystkim Mikołajom wszystkiego dobrego. A jak my się przygotowujemy do tego szóstego grudnia i jak to u nas jest w te Mikołajki? No to zapytam Julkę najpierw, czy ona wierzy w świętego Mikołaja?
Tak, wierzę w świętego Mikołaja, wierzę gdzieś tam, gdzie jest.
Wierzy się tam, gdzie jest... A, a to czy znaczy, że w Polsce wierzy się w innego świętego Mikołaja niż w Norwegii?
Nie, myślę, że to jest ten sam pan jednak.
A powiedz mi, jak u Ciebie wyglądają przygotowania do imienin świętego Mikołaja?
Zawsze się myje buty, e, nastawia się ciasteczka i mleko dla świętego Mikołaja i czeka się, aż przyjdzie.
Mhm. Kiedy przychodzi?
szóstego grudnia w swoje imieniny. W nocy.
Mhm.
Wtedy, kiedy dzieci śpią.
No, a Ty widziałaś kiedyś świętego Mikołaja?
Nie, nigdy nie widziałam świętego Mikołaja.
No to wiesz, jak on wygląda?
Domyślam się.
Domyślasz się.
Tak.
A nie boisz się go?
Nie.
Nie boisz się go. Hmm. Ja pamiętam, kiedy ja byłam dzieckiem, to ja się tego Mikołaja trochę bałam. Ja czułam taki respekt i z jednej strony chciałam się obudzić w nocy, żeby sprawdzić, czy już pod poduszką coś jest, bo u mnie w domu jednak te prezenty Mikołaj zostawiał nam pod poduszką. A z drugiej strony, yy, no to się go nie bałam, no bo w końcu koleś przyniesie mi coś fajnego, jakiś fajny prezent. Więc yy, bałam się, że go spłoszę, albo że on mnie wystraszy, albo że ja go wystraszę.
No a z drugiej strony to chciałam go zobaczyć, bo przecież no tyle się o nim mówi, a tak naprawdę nigdy go nie widać, no a w końcu coś w końcu zostawia. Więc no czekałam na niego też, czekałam na niego bardzo. Nie robiłam mu, pamiętam jak byłam dzieckiem, to nie robiłam mu ciastek, nie robiłam mu mleka, pewnie dlatego, że mieszkałam w bloku. A przecież w bloku mieszka tyle dzieci i jest tyle mieszkań, że jak on by w każdym mieszkaniu zjadł ciastka, to pasek na pewno by mu pękł i nie rozdałby wszystkich prezentów, bo by mu gacie spadły. <laughs> A Julka, Julka, może Julka, ty mi trochę poopowiadasz. Yy, powiedz mi, co najbardziej Cię ucieszyło, co dostałaś od Mikołaja? Czy pamiętasz jakieś takie Mikołajki w swoim życiu, które bardzo Cię ucieszyły?
Oj, chyba tak najbardziej wspominam to, jak jeszcze nie byłam aż tak bardzo mała, bo jak byłam bardzo mała, to tak dużo nie pamiętam, ale pamiętam ten jeden raz, jak już tutaj mieszkaliśmy, że dostałam, wstawałam co chwilę tej nocy i sprawdzałam, czy jest coś w butach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wtedy stało buty koło komody w korytarzu.
Mhm.
I sprawdzałam, i sprawdzałam, wstawałam co chwilę i w końcu były te prezenty. I pamiętam, że dostałam Lego Friends i szybko pobiegłam do mamy i do taty, do łóżka i na nich skoczyłam. Wreszcie Mikołaj był!
<laughs> I było Lego Friends.
<clears throat> Takie było Lego Friends.
Super. A to chyba Mikołaj wiedział, co chcesz dostać.
Tak.
No dobra, tak mówimy o tym Mikołaju, Mikołaju, a przecież idziemy nieraz przed świętami na zakupy. E, lub też miałaś y, Mikołajki w przedszkolu, gdzie był bal mikołajkowy, bal przebierańców i zawsze przychodził jakiś tam Mikołaj. No, a czasami nawet chodzą gdzieś tam po ulicy z dzwoneczkiem i rozdają jakieś e, słodkości. To powiedz mi, co to są za kolesie? Czy wszyscy Mikołaje są prawdziwi?
E, nie myślę, że wszyscy są prawdziwi. Myślę, że to są pomocnicy świętego Mikołaja, bo myślę, że tylko święty Mikołaj jest jeden i ma bardzo dużo do roboty i musi poprosić kogoś o pomoc.
Mhm. Czyli cała reszta, cała banda to banda przebierańców, którzy po prostu są na zlecenie Mikołajów.
Pomagają.
Ja pamiętam, że my takich zleceniodawców też mieliśmy u mnie w domu, tylko u mnie w domu z kolei ci zleceniodawcy przychodzili też pod choinkę. E, czyli dwudziestego czwartego grudnia po ym, Wigilii przychodził zleceniodawca zwykle ze wsi i to był ktoś, kogo mniej więcej można było poznać za tej czapki Mikołaja, kto dostał konkretne instrukcje, żeby osoba dostała prezent od Mikołaja, musiała zaśpiewać lub powiedzieć wierszyk. Albo czasami bywał ten ktoś też z rodziny i on po prostu musiał te zadanie wykonać, musiał się przebrać i musiał nas odpytać z wierszyków, z piosenek. Jeżeli ktoś się pomylił z wierszykiem lub zafałszował piosenkę, to musiał ją też często zaśpiewać jeszcze raz i jeszcze raz. Yy, lub też odpowiedzieć na jakieś tam pytania też były. Taki quiz trochę mikołajowy, także nie było tak łatwo wcale ten prezent dostać.
No i najważniejsze pytanie, które Mikołaj zadawał, to było, czy byłeś grzecznym.
Tak.
Prawda?
Czy byłeś w tym roku grzeczny?
A czy Julka w tym roku była grzeczna?
Bardzo! I nie rozumiem, dlaczego dostałam rózgę od Mikołaja.
<laughs> No widocznie coś tam Mikołajowi nie pasowało.
<laughs>
<laughs> No dobra, no a powiedz mi, no to teraz może pogadajmy sobie o różnicach, które, które są między Mikołajkami w Polsce, a Mikołajkami tutaj w Norwegii. Ja dostawałam swoje paczki pod poduszką. Mikołaj wsuwał pod poduszkę lub zostawiał gdzieś blisko łóżka i były to zazwyczaj jakieś tam słodyczki, albo książka, albo jakaś mała zabawka, czasami rajtuzy. A tutaj Mikołaj jednak częściej przychodzi w buty
Tak, w buty albo w skarpety.
albo w skarpety. Czy w Norwegii dzieci w Norwegii obchodzą um, imieniny Mikołaja i dostają prezenty szóstego grudnia?
W małej ilości.
Mhm.
Niedużo znam osób, które to obchodzi.
Mhm.
Jak ktoś już obchodzi, no to w skarpety dostają.
To szykują skarpety i mają wypchane skarpety.
Tak, takie typowe, duże skarpety Świętego Mikołaja.
Mm. I tu jest ta różnica między... E, w każdym kraju imieniny Mikołaja też wyglądają inaczej. W Norwegii są to skarpety, w Polsce raczej jest to poduszka, w Niemczech bardziej buty.
Buty.
Mhm. A jeszcze tak samo jak na Wigilię, niektóre Mikołaje pędzą i rozdają dzieciom prezenty na Wigilię.
Tak.
U nas tradycyjnie w domu prezenty rozdajemy, rodzice dają dzieciom prezenty, ale Mikołaj mówi im, co mają dać i pakujemy prezenty dzieciom my, rodzice, pod choinką. Tyle, że Mikołaj do nas dzwoni co roku i mówi, co mamy spakować dziecku pod, pod choinkę i pomagamy Mikołajowi w ten sposób. Więc nasz dom w Wigilię Mikołaj do nas nie przychodzi. Jak wygląda to w Norwegii z tymi prezentami, skarpetami i tak dalej?
W Norwegii
Tam choinkowe. Mówimy teraz o choinkowych prezentach.
dzieci otwierają prezenty tak jak my w Polsce w Wigilię po południu, już po kolacji wigilijkowej.
Mhm.
A rano otwierają prezenty ze skarpet dwudziestego czwartego grudnia, jak wstają.
Czyli w Wigilię mają podwójne prezenty.
Tak.
<gasps> O, ale super! No tak, ale żeby coś dostać, to trzeba się do tego przygotować. piątego grudnia robimy ciasteczka, stawiamy mleko, żeby Mikołaj tutaj w Norwegii miał się gdzie posilić, no bo przecież ma tysiące domów do odwiedzenia, nawet miliony w jedną noc, więc trochę tak ciężko bez y, przekąski. Oprócz tego pisałam list do świętego Mikołaja. Ja niedużo w swoim życiu pisałam tych listów. Chyba pamiętam, że w szkole pisaliśmy i może raz czy dwa razy w domu. Zwykle ten grudzień też był taki zabiegany i o tym liście często się zapominało.
To pamiętam, że w swoim życiu chyba napisałam tylko jeden list do świętego Mikołaja, a poza tym to marzyłam. Marzyłam o prezentach, ciągle miałam w marzeniach i tak naprawdę cały grudzień tylko myślałam o tym, co pod tą choinką się znajdzie i to było super, bo jako dziecko ciągle na coś czekaliśmy tak naprawdę. Nie było zbyt wielu okazji do y, czekania po wakacjach, bo przecież w roku szkolnym czekało się na wakacje, u nas jeszcze w kwietniu przychodzi zajączek.
Tak.
No i ja mam na szczęście urodziny w listopadzie, więc taki powakacyjny czas to było najpierw, że czekałam właśnie na swoje urodziny, a później czekało się na tą gwiazdkę i na to właśnie, co Mikołaj przynie- przyniesie. Pamiętam, że jak ja byłam dzieckiem, to my mieliśmy takie wielkie, ogromne katalogi z um, firanami, rzeczami do domu. W tych wielkich niemieckich katalogach one były takie grube, były cieniutkie kartki i tam były takie artykuły, jak w sklepach są, z cenami, z rozmiarami i tak dalej. I tam był dział, nie wiem, może z trzydzieści czterdzieści stron miał z zabawkami. Te katalogi były niemieckie. Nie było polskich katalogów u mnie w domu, były jakieś niemieckie. Ja też mieszkałam w okolicy granicy z Niemcami, więc ten dział z zabawkami z tego katalogu to był po prostu dział marzeń. To było jak telezakupy w telewizji, takie pierwsze, pierwsze lata telezakupów w telewizji. I jeżeli się miało kompana, tak na przykład kuzyna albo e, jakąś koleżankę, to właśnie siadaliśmy przed świętami, otwieraliśmy ten katalog w dziale z zabawkami i kto pierwszy klepnął zabawkę, to musiał powiedzieć: zamawiam, zamawiam. <laughs> Także ta druga osoba nie mogła drugi raz zamówić takiej zabawki i bawiliśmy się i po prostu marzyliśmy o tym, żeby nam Mikołaj przyniósł coś pod, e, pod choinkę. A Julka, pamiętasz, co to jest?
List.
<laughs> Julka napisała kiedyś list do Mikołaja. Pamiętasz, co napisałaś w tym liście?
Nie.
Dawno to było, co?
Tak.
Przeczytamy?
No dobra.
Jeszcze raz? Dawaj. Julka, pisząc list do Mikołaja. <laughs> Ale super! Ojejku, nie wiem, ile miałaś lat. Drogi Mikołaju, bym chciała dostać Lego Friends. <laughs> O nie! I do tego szczeniaka na kółkach i smyczą, proszę. <laughs> Dziękuję za prezenty z zeszłego roku. Proszę, Julia. <laughs> Ale super, co? Ja myślę,
Ciekawe, skąd ten list tu się z powrotem znalazł.
ale ja myślę, że ten list jest z pierwszego roku, jak się tutaj wprowadziliśmy.
No, możliwe.
Bo ty całkiem ładnie piszesz, a tu jeszcze jest takie pismo, jakbyś dopiero zaczynała pisać. No rewelacyjne, super wspomnienia. Masz czternaście lat, wprowadziliśmy się, jak miałaś sześć.
No, siedem albo sześć, jakoś tak.
No. To musiało być ta gwiazdka w pierwszym, tym, w pierwszym roku chyba. Nie gwiazdka, tylko Mikołajki w pierwszym roku, nie?
Mm.
Czyli no cztery, pięć, sześć, siedem, osiem lat temu. Wow. List jest zaadresowany. Jakby ktoś nie miał adresu Mikołaja, to podajemy. Ale święty Mikołaj był tak bystry, że na ten list odpowiedział. Przeczytasz?
Hmm.
Odpowiedział i w związku z tym, że on ma tak dużo pracy, to on nie może pisać ręcznie i pisze na komputerze. Pewnie robi mnóstwo błędów, bo on mieszka w Finlandii, tak?
Hey Julia, I'm already very old and hard for me to carry.
I need fighters, and one of them I send you to you today. I know you're a great girl, you're very, you read well, well, you learn. You help at home. My assistant <laughs> even showed me a video of the game of football and handball. I heard a beautiful song as you play the piano. I'm, I am so glad that you're so good for others and respect.
I love you, Santa Claus. <laughs>
<laughs> Co fajnie było przeczytać.
Tak, ile błędów święty Mikołaj narobił.
<laughs> O, co za gamoń taki święty Mikołaj. Albo pomocnicy to piszą.
Albo?
Albo, albo. A te, tak możemy trochę przetłumaczyć na polski?
Mhm.
To tak, a więc... Um...
Cześć Julio, jestem już bardzo stary i ciężko mi jest nosić wszystkie prezenty i pudełka. Przysłałam do ciebie jednego pomocnika. Jesteś, wiem, że jesteś bardzo dobrą dziewczyną i bardzo dobrze czytasz i bardzo dobrze się uczysz i pomagasz w domu. Mój asystent Shibert nawet pokazał mi jeden filmik, jak twojej gry w handball i w piłkę nożną.
Mhm.
Em, słyszałam też ładną piosenkę, jak grałaś na pianinie. Jestem bardzo szczęśliwy, że <clears throat> zachowujesz się dobre, dobrze w stosunku innym i respektujesz swoich rodziców. E, moja kochana, e, w tym roku zauważyłem, że jesz dużo słodyczy i czasami zapominasz ym, umyć swoich zębów. Twoja mama musi ci przypominać. <laughs>
<laughs>
Dlatego w tym roku nie dostajesz, nie dostaniesz ode mnie słodyczy. Ym, masz już osiem lat, ale nadal śpisz y, pośrodku łóżka z twoimi rodzicami. To niedobrze. <laughs> Mam nadzieję, że w następnym roku będziesz spała sama. <laughs> I jeszcze jedna rzecz. Twoje rzeczy i ciuchy są wszędzie. Ym, Schibert raz w... August to jak jest po polsku?
W sierpień.
Raz w sierpniu Schibert schował się pod szafkę w łazience i patrzał na ciebie. I zgadnij co? Znalazł twoje śmierdzące skarpety.
<laughs> A to Schibert. Widzicie? Musicie uważać, bo Schibert czai się wszędzie. Nawet pod szafką w łazience.
Przepraszam za ten miks prezentów, ale Schibert wszystkie gdzieś zgubił. I napisałam dla ciebie kartkę, żebyś mi wybaczyła.
Mhm.
I love you, Santa Claus. Kocham cię, Mikołaj.
<laughs> Super, po prostu super te liściki wyszły.
<laughs>
Fajne, fajne wspomnienia o Mikołaju. Ja nie pamiętam za dużo swoich prezentów na Mikołajki. Pamiętam bardzo dużo, za każdym razem były czekoladki i mandarynki. Za każdym razem, kiedy miałam prezent pod poduszką, to były tam właśnie mandarynki. I, ale nigdy też nie widziałam śladów. Ten Mikołaj tak potrafił wejść do domu, że nigdy nie było śladów.
No, nie było nigdy śladów, tylko były nadżarte ciasteczka.
Nie? A, no, no to jakieś ślady jednak tutaj u nas zostawiał, nie?
No tak. <laughs>
Jeszcze Mikołajki mamy jedne. Mikołajki ja miałam, pamiętam, u siebie w liceum i w szkole podstawowej też mieliśmy Mikołajki klasowe. I wtedy robiliśmy sobie prezenty i zazwyczaj było to tak, że losowaliśmy sobie karteczki z imionami i robiło się prezencik właśnie jednej osobie i było to albo na Wigilijki, albo na Mikołajki. Ustalaliśmy to co roku z klasą i były to tanie prezenciki właśnie takie mikołajkowe, więc zawsze miałam jeszcze taki jeden prezencik ze szkoły od kolegi lub koleżanki z klasy i zawsze było tak mówione, że nigdy nie mówimy sobie, kto komu robi prezent, tylko właśnie przed daniem tego prezentu okazywało się to też taką niespodzianką. No i też jeszcze często chwaliliśmy się tym, co dostaliśmy na Mikołajki. To znaczy każdy czekał na te Mikołajki i właśnie chciało się iść do szkoły w Mikołajki, bo wtedy można było pogadać, powymieniać się doświadczeniami, a co tobie przyniósł ten Mikołaj, a co tobie przyniósł ten Mikołaj. Później wiem, że troszeczkę to się zmieniło też i w Polsce, Ale weszła moda właśnie na ym, paczki klasowe i na przykład u Ciebie było w klasie tak jeszcze w przedszkolu właśnie, że to Rada Rodziców składała się na jakieś drobne upominki, żeby wszystkie dzieci mogły dostać małe upominki właśnie mikołajkowe, małe prezenty, no bo nie u wszystkich w domu było też tak, że no Mikołaj albo pominął dom i nie wrzucił, albo po prostu zabrakło mu już tych prezentów i tych prezentów nie było. To też właśnie w klasie nauczyciele dbali i rodzice o to, żeby każde dziecko dostało coś słodkiego. Tak samo też było w przedszkolu, nie? Jak przychodził Mikołaj przebrany i musiałaś ty przebrać się na bal przebierańców, to też były właśnie takie małe paczki dla wszystkich dzieci właśnie z jakimś owockiem, z, jakim, z jakąś czekoladką, żeby każdy dostał.
Nie pamiętam.
A teraz y, tutaj jesteśmy w Norwegii, no i Julka w Norwegii w szkole też ma swoje y, Mikołajki. A tutaj raczej nie są to Mikołajki, tylko jest to kalendarz adwentowy.
Kalendarz adwentowy.
I tak naprawdę kalendarz adwentowy pojawił się u nas w domu dopiero w Norwegii. Bo ja pamiętam swój kalendarz adwentowy, dostawałam Wigilię i zżerałam dwadzieścia cztery okienka naraz. <laughs> Otwieraliśmy je wszyscy w Wigilię i to właśnie w Wigilię zjadaliśmy cały kalendarz adwentowy. U mnie w domu ja nie miałam pojęcia o tym, że jest coś takiego, że codziennie otwiera się właśnie okienko z kalendarza. No i właśnie jemy kalendarz adwentowy, jedno okienko codziennie. <laughs> Muszę Wam to pokazać. Po prostu Tośka nam się tutaj nieźle rozkłada.
Pobuź.
Śpi. Takiej tutaj wygodnie. Tosia też ma swój kalendarz adwentowy i bardzo na niego czeka codziennie.
Tak.
Lubi swój kalendarz adwentowy.
I Lusia też.
Tak. I mamy tutaj swoje kalendarze adwentowe i tak samo Wy macie swoje klasowe.
Ale Tośka to jest taki... Tak.
Wcześniej w szkole byłaś w Montessori i tam też był kalendarz adwentowy.
Tak, tylko...
Wyglądał troszkę inaczej.
Tak. To wtedy szkoła go zakupywała.
Mhm.
Były na przykład, mieliśmy, raz mieliśmy kalendarz z laboratorium jakiegoś i mieliśmy codziennie jakieś inne eksperymenty. Raz mieliśmy Gledings Kalender, czyli kalendarz szczęścia.
Mhm.
No i polegał on na tym, że jeździliśmy po różnych firmach i życzyliśmy im wesołych świąt, dostali kartkę świąteczną od nas i, i tak takie serduszko, żeby im było miło.
To chyba było w ostatnim roku, nie?
Tak.
Czyli robiliście przyjemność innym e, tutaj e, firmom, e, jak to się nazywa?
Tak.
Małym przedsiębiorcom. Jechało kilka dzieci wybranych w tym, w danym dniu do tego kalendarza, jechało do jakiejś firmy, do fryzjera na przykład tutaj miejskiego, czy do sklepu i wszystkim pracownikom życzyliście co? Wesołych świąt i dawaliście kartkę z życzeniami, tak?
Wesołych świąt. Tak.
No, czyli też taki fajny Prezent. No i było, miało się wolne od szkoły, nie?
Mhm. No tak.
Dwie godziny, <laughs> dwie godziny czy godzinkę było się poza szkołą.
<laughs>
Pamiętam, u Ciebie też jeszcze mieliście taki kalendarz adwentowy właśnie tam w Montessori, że takie duże pierniki dostawaliście, nie?
Mhm. Piekliśmy pierniki i tak, i były wieszane na oknach i jak był czas, jak była wylosowana karteczka, no to dostawałeś tego piernika.
One mhm, były na oknach wieszane. I mogłaś go zjeść.
Tak.
Także to też było super.
<laughs>
No a teraz już Julka jest w takim jakby gimnazjum, w Ungdomsskole i tam jest kalendarz adwentowy, który wygląda troszkę inaczej, bo każde dziecko do koszyczka wkłada jeden prezencik i on jest do tam określonej kwoty, to jest kwota trzydziestu pięciu koron w tym roku, naprawdę niedrogo, zapakowany prezencik i kto losuje?
Mhm. Tak. Nie wiem, jak to wygląda, bo jeszcze nie było mnie w szkole. <laughs>
<laughs> No tak, Julki jeszcze nie było. Julki prezencik jeszcze leży na parapecie, Julka sama nie losowała, ale codziennie ktoś właśnie losuje przed... Y, codziennie jedno dziecko losuje sobie y, adwentskalender i wylosowuje prezencik i nie wiadomo tak naprawdę, kto ten prezencik zrobił, tak?
Tak.
Także bardzo fajny pomysł też na Mikołajki. Tak, kochani, chyba będziemy już kończyć te mikołajkowe wspominki. Troszkę tutaj o tym Mikołaju jednak było powiedziane. No, a jeżeli chodzi o takie stricte różnice między świętami w Polsce a w Norwegii, to zrobimy do tego osobny odcinek gdzieś tam już w drodze, w drodze vlogmasowej przed świętami, także już Was serdecznie zapraszamy do oglądania kolejnych vlogmasów, bo na pewno pojawią się jeszcze różnice między polskimi świętami a norweskimi. Nasze zdanie, co lubimy, co nie lubimy, nie? Zrobimy sobie taki specjalny odcinek typowo świąteczny. Tymczasem wesołego Mikołaja. Ja lecę składać tego vloga, na pewno wyjdzie dosyć późno, za co już serdecznie przepraszam, ale w tym bałaganie świątecznym jesteśmy troszeczkę em, do tyłu. Trzymajcie się ciepło, dziękujemy za wszystkie subskrypcje. Mamy nadzieję, że vlogasek Wam się podobał. Do zobaczenia już w kolejnym vlogmasie. Pa!
Pa!